Ten dramatyzm potęguje również na przykład taka deklaracja, którą wygłosił kilka tygodni temu kardynał Dziwisz, który doszedł do wniosku, że klątwa jest bluźniercza. Otóż radziłbym kardynałowi, żeby przypomniał sobie, że był sekretarzem Karola Wojtyły, który był jednocześnie człowiekiem teatru, dramatopisarzem. Był także aktorem i przypuszczam, że Karol Wojtyła byłby oburzony, gdyby, gdyby ktoś recenzował jego przedstawienia, nie oglądając ich. Czy ktoś by oceniał jego teksty, nie czytając tych tekstów. A w konkordacie nigdzie nie ma zapisu o tym, żeby hierarchowie kościelni recenzowali przedstawienia i cenzurowali je przede wszystkim, bo taka była intencja kardynała Dziwisza. I, ci, i, i teraz...
No tak, ale w teatrze może być coś takiego jak blasfemia, prawda?
Dobrze.
Blu- bluźnierstwo.
No okej. No, nawet powinna być Jerzy Grotowski taką, taką, takie, takie bluźnierstwo, taką prowokację wywoływał przedstawieniem Apokalipsis cum figuris, gdzie demitologizował całą rzeczywistość symboliczną związaną z pochodzeniem Chrystusa i jego, jego drogą. Tam się pojawiał ciemny kontrkandydat na nowego Chrystusa. Ale to jest przecież uprawnione i konieczne nawet. Żyjemy w końcu w, w postdemokracji ateńskiej, ale jednocześnie jesteśmy przecież praktykami kultury chrześcijańskiej i katolickiej, więc krytyczny osąd tej kultury, kultury chrześcijańskiej jest powinnością artystów.
Mhm.
Gdyby artyści uchylali się od takiego obowiązku, to byłby wtedy problem.
No tak, ale tego typu, tego typu spektakle, tego typu protesty, tego typu dyskusje publiczne no siłą rzeczy rodzą pytania o granice wolności w sztuce. Gdzie jest pańskim zdaniem ta granica?
Wolności granic nie ma. Na pewno nie powinni w każdym razie tych granic, granic wyznaczać politycy. Jeżeli minister Gliński...
No granice wolności są zawsze, panie pośle, no takie jak, jak życie ludzkie.
Tak? Ja nie... Tak?
No, y
Pan jest optymistą. Pan jest optymistą, a przecież to świat jest skandalem, nie artyści. To świat wywołuje hekatomby. Nie wiem, mam przywołać Auschwitz, mam przywołać Kambodżę, Bałkany z lat dziewięćdziesiątych, jeszcze kilka takich miejsc. Artyści tak naprawdę swoimi bardzo krytycznymi wypowiedziami ostrzegają nas przed takimi paranojami, do których doprowadzają nieodpowiedzialni politycy. To politycy są zagrożeniem dla tej naszej rzeczywistości, dla świata, czego na przykład dowodem sprzed kilku godzin jest deklaracja Donalda Trumpa z wycofaniem się z, z porozumienia paryskiego, które dotyczyło, jak wiadomo, ochrony klimatycznej naszego globu. A wracając do sztuki, to jest sytuacja powtarzająca się ciągle. Przypomnijmy sobie sytuację Caravaggia na przykład, który był, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, gejem, a który jednocześnie na przełomie szesnastego i siedemnastego wieku opowiadał o historii Kościoła, ale poprzez silnych facetów, poprzez, poprzez mężczyzn i kobiety również, które, którzy mieli plebejskie twarze. To nie byli święci, wyświęceni, wyidealizowani, tylko to były osoby z rzeczywistości.
No to wszystko prawda, artyści, artyści od stuleci z, y, mierzą się z, z, z wolnością.
Artyści, artyści nam, artyści nam dają, artyści nam dają poczucie sensu naszego istnienia. Oni są gdzieś dalej niż my. Takie zdanie wielokrotnie powtarzam i tutaj je również przywołam. Otóż sztuka bez demokracji sobie poradzi, ale demokracja bez sztuki nie. I myślę, że to jest ta sytuacja, kiedy nieodpowiedzialny absolutnie premier polskiego rządu, minister kultury i dziedzictwa narodowego, który zamiast chronić artystów, stać na straży zapisów konstytucyjnych, artykułu siedemdziesiątego trzeciego, który mówi o prawach do wolności twórczej, który również wskazuje na wolność i prawo uczestniczenia w kulturze. Jest też taki artykuł szósty, o którym powinien pamiętać pan premier Gliński, ale także mamy przecież zapisane artykuły w Karcie Praw Podstawowych. Polska jest w końcu w Unii Europejskiej, gdzie również są zagwarantowane wolności twórcze. To są prawa demokratyczne. Otóż w świetle Jupiterów polski premier, minister kultury i dziedzictwa narodowego łamie prawa człowieka. Tego nikt jakby nie rejestruje w sposób jakiś fundamentalny. Wie pan, jest taka bardzo ciekawa książka, którą warto przeczytać, dość konserwatywnego zresztą filozofa kultury, Franka Furediego, który w tytule książki pyta, gdzie są intelektualiści, gdzie oni się podzieli, gdzie są te, te moralne autorytety, które zostały właściwie wyrugowane z tej naszej, jakby to powiedzieć, wolnorynkowo-konsumpcyjno-kapitalistycznej rzeczywistości. Otóż okazuje się, że że dzisiaj ci wszyscy intelektualiści, którzy kiedyś, tak jak Günter Grass na przykład w Niemczech, czy jak Andrzej Szczypiorski w Polsce przed wieloma laty, którzy wypowiadali się w sprawach zasadniczych, politycznych, ich nie ma. Oni stali się ekspertami, kupił ich rynek. Oni zostali w jakimś sensie przekazani na, na, na usługi właśnie wielkich korporacji, wielkich firm i, i tam swoje usługi świadczą.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.